Psychoterapie systemowe. Cel systemowych terapii rodzinnych nie polega na polepszeniu symptomatycznego obrazu jednostki, ale na poprawie aspektów związanych z komunikacją oraz odrębnością każdego z członków grupy. W psychoterapii dwojga ludzi pozostających w związku z pacjentem jest dwoje ludzi, nie zaś jeden czy drugi z partnerów. W psychoterapii rodzinnej terapeuci wykazują równe zainteresowanie wszystkim członkom rodziny, podejmując różne punkty widzenia. Starają się przeciwstawiać etykietom osoba perwersyjna, ofiara, chcąc analizować proces interakcji. Stawianie się w pozycji wiktymologa może w oczach zwolenników myślenia systemowego uchodzić za powód do linearnej metody wyjaśnienia. Lecz uznanie jako przesłanki osobowości każdej z jednostek nie wyklucza uwzględnienia kołowego procesu wzmacniającego. Można na przykład powiedzieć, jednostka okazująca zbyt wiele troski swojemu partnerowi wzmacnia u niego potrzebę zależności, której ten nie znosi. Reaguje więc na to, projektując postawę odrzucającą oraz agresywność na drugą osobę, która nie rozumiejąc ma tendencję do obwiniania się i do okazywania mu tym większej uwagi, co w konsekwencji nasila tylko u partnera postawę odrzucenia. Tego rodzaju wyjaśnienie systemowe ma sens tylko pod warunkiem, że się założy, iż jeden z protagonistów jest osobnikiem perwersyjno-narcystycznym, drugi zaś wykazuje skłonności do obwiniania się. Hipotezy systemowe. Pojęcie homeostazy w rodzinie, zachowanie za wszelką cenę stanu równowagi lub też pojęcie podwójnego związku, blokowanie komunikacji w celu zahamowania procesów myślowych pozwalają nam zrozumieć przebieg procesu zawładnięcia. Jednak na poziomie klinicznym rozumowanie systemowe w ścisłym tego słowa znaczeniu, czyli nie uznające ani agresji, ani atakowanego, lecz wyłącznie patologiczny związek, bierze na siebie ryzyko, że straci z pola widzenia obronę jednostki. Analiza kołowych procesów wzmacniających jest bardzo użyteczna w celu rozładowania sytuacji, które zachodziły jeszcze pewną zachowały jeszcze pewną elastyczność. Pozwala to na powiązanie zachowań jednego członka z członków rodziny z zachowaniami drugiego. Gdy jednak dokonało się już przejście ze stadium zawładnięcia do stadium molestowania, proces stał się autonomiczny, a więc nie da się go już przerwać przez proste odwoływanie się do logiki protagonistów lub ich chęci zmiany. Nazwanie perwersji po imieniu ma konotację moralną, zawierającą dezaprobatę, czego wielu terapeutów woli unikać. Wolą oni mówić raczej o związku perwersyjnym niż o agresorze i jego ofierze. Atakowana osoba zostaje w ten sposób pozostawiona sama sobie z własnym poczuciem winy, nie mogąc wydobyć się z zabójczego stanu zawładnięcia. Rzadko się zdarza, aby osobnik perwersyjno-narcystyczny zgodził się na terapię rodzinną lub terapię wspólną z partnerem, ponieważ zakwestionowanie siebie jest dla niego niemożliwe. Ci, którzy się na to zgadzają, to osoby posługujące się perwersyjnymi mechanizmami obrony, nie będące jednak osobnikami autentycznie perwersyjnymi. W trakcie obowiązkowych konsultacji, na przykład narzuconej przez sędziego mediacji, osobnicy perwersyjni próbują manipulować także mediatorem, aby mu udowodnić, do jakiego stopnia ich partner jest zły. Ważne jest więc, aby zarówno terapeuci, jak i mediatorzy zachowali szczególną ostrożność.